Paluchy mi było widać. Muszę ją zabrać od matki, a bez matki ze swojej woli nigdzie się nie ruszy. <clears throat> Danuśka.
W ogóle wyostrz mi tego patataja, nie?
My? No to nie byłam na to gotowa jeszcze.
Dobrze, pani.
<laughs>
Musisz tego mówić tak poważnie.
Wiem. Wlazłaś za kamerę. To są... No zatrzymaj się. No super, nie mogę.
Co to za odgłosy? Co to za odgłosy? Co to za...
Samochód. Samochód! No i jeszcze się teraz zaczęło nagrywać. A i tak muszę kamerę ustawić, więc...
Ja mam problem z zapamiętaniem imienia diabła.
Cicho! No, kaszel. <clears throat> Dobra, gadaj tam. Kurde, ostaj! Dobra, git. Będziesz teraz nawijać.
Fajna woda!
Przecież lubię tą wodę! Jak on tak jedzie? On miał jedną nogę tak na górze jakby tak, o. A drugą stronę naciskał coś tam.
Dobra, dobra.
Co to za jakieś... Ogólnie on się na nas dziwnie spojrzał.
Ale lać go tam.
Dobra, jedziesz. A to się nagrywało.
Dzień...
A, no to był zły kadr.
Kopytem.
Nie! Jestem taka zła, wszystko mnie boli. Ja zaraz zrezygnuję, walnę tą historię Danuśki. Już mi się tak o tym chciało nagrywać przez te sceny na tym piachu kamienistym. Tak mnie... Małgośka! A, jeszcze raz! Jej!
No ale to nie może być trudne.
Dało, co? Co? Dało! To nawet nie było... Ile la...
A, da, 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 da.
<laughs>
No jakie
I no nie wiem, widziałam kiedy.
No przecież pokazałam ci,
No ale nie wiedziałam, czy to już, czy kiedy. Ile lat już minęło? Ostatni raz widziałyśmy się na twoim ślubie. Rozwiodłaś się z nim?
Nie wiem po co, ale nie wiem, coś mi ta scena nie pasowała.
Rozwiodłaś... Aaaa!
Tak, rozwiodłam.
Nie wiedziałam.
No ja też nie.
No Danuśka się nie rusza.
No, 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 dobra, to jak Danuśka zacznie się ruszać, to zaczniesz gadać.
No. Rozwiodłaś się z nim?
To było głupie. W sensie to, jak to To było głupie, jak to powiedziałaś, nie całujcie się, koniki.
Tak, rozwiodłam się z nim! Rozwiodłaś się... A!
Nie, nie rozwiodłam się. Ostrość.
No to mogłaś mówić.
Samochód.
No bo...
No jak ja zaczynam ruszać koniem, to ty mówisz.
Naprawdę nie będziesz zła jak...
Ucięło początek.
Okej, dobra, spoko, nie widziałam.
<laughs> Poczekaj. Rękę było.
I poznasz kogoś bliskiemu twemu sercu.
Liścia porwało. I jeszcze samochód. A ty się nie palce.
Nie. Nie.
Serio?
Tak, serio!
Nie!